Dobra, siema. Witajcie, z tej strony oczywiście ja. E, I chcę się zapytać, czy chcecie malutką serię Minecraft Survival jakiś, nie wiem, że coś porobimy z Minecraft Survival.
Wędka w sumie
E, ja umiem grać w Minecrafta, wy nie umiecie grać w Minecrafta, ja was pouczę. Jak się kraftuje, to... Mm, nigdy nie grałem takiego normalnego Minecrafta. Yy, raz wypuściłem tylko jeden film z Minecrafta, to było dawno temu. Yy, to jest ten film. I czy byście chcieli tego save'a kontynuację? Continue? Nie wiem. Ja to pokazałem, jak to może save'a?
Um, nagrywa się, więc coś innego.
Nagrywa się coś innego.
Z tej strony.
Nie, ja pokazałem. Jo. Ale dobra. Ja pytam się was, czy chcecie ogólnie kontynuację? Bo jeśli chcecie, to zajebiście. Może w dyskusji o komentarzach zasubskrybujcie, łapkujcie i udostępniajcie gdzie chcecie, nawet na Facebooku, więc no. Ja z wami się żegnam. E, jak będziecie chcieli kamerkę, to oczywiście ma jedenaście subów, włączę kamerkę. Nie ma jedenastu subów, nie ma kamerki. To taki mały spoiler.